Witajcie w naszej bajce, hej. Chyba się będę musiał zgłosić do Discovery jednak. Parę fajnych odcinków by wyszło ze mną. Fa by wyszło. Parę fajnych odcinków ze mną. Na przykład jak ten. Pan mówi, że duża ciężarówka. Ja mówię, no. <laughs> Żeby tu wyjechać, musiałem jechać pięć kilometrów w jedną, gdzieś poszukać, zawrócić. Bo no, w jedną, w jedną stroną się tylko dało wjechać. Tak jak tu widać na śladach moich. Z drugiej strony, tam też przyjechałem od, właśnie od lewej strony. Myślałem, że już tu byłem, ale pytałem się go, mówi, nie, to mówi rodzina, mówi, trzech jest nas, kuzynów. I wszyscy badelarze. A miły chociaż. Jeden by zaraz kurwa przyszedł tu, kurwa zdjęcia robił, że mu kurwa trochę ten. Uf. Śladów zostawiłem. No. Kurwa, wyjechali. Ładna chałupka taka. Ładnie sobie mieszka. Filip. No. E, kurwa, ale poszedł skok. Kurwa, sam się chichrałem. Kurwa, dziesięć razy już oglądałem. W korku chwilę stałem. <laughs> No nie ma, trzeba, trzeba kurwa wysłać do Discovery, kurwa, że jest chętny do ten. Do paru odcinków, kurwa.
Stijgt door de coronacrisis.
Przygody koziołka Matołka, kurwa, o. Pomału, pomału. Babka jak mi z zakrętu wyskoczyła, to kurwa się zadymiło.
Dus uh, ja, vooral te maken met die hele coronacrisis.
Musiałem cofnąć, bo kurwa, no nie dało rady się wyminąć.
In vergelijking met een jaar geleden. In Vlaanderen steeg die werkloosheid zelfs met vijftien procent. Dat is veel meer dan in Brussel.
No, poszło. Witajcie w naszej bajce, kurwa. Już wysyłam, bo tu już nic ciekawszego nie będzie, bo tu będę teraz piętnaście minut stał, żeby stąd wyjechać, kurwa. Zobacz, co tam się dzieje. Auto za autem, kurwa.
Vijf kilometer van de finish ging het halve peloton.
No a tutaj jest, zaraz jest Intratuin, taki duży sklep, to nasz największy klient. Intratuin. To są taka sieć sklepów, nie? Parę mają w Belgii, siedemdziesiąt parę jest w Holandii. O, o jaka ładna, ładna pani z właśnie wychodzi. No, a nie, nie taka ładna. Wyglądała ładniej.
Je hebt haar al solo horen zingen natuurlijk, hè? Op nummers van die X X zelf, ook op uh, nummers van Jamie.
Ładna czy nie ładna? Ładna, ładna.
Beat eronder. Maar dit jaar heeft in de studio ingedoken.
Ja, ja, ja.
Ze heeft
Ja, ja, ja. Pizdy swędzą was, co?
normaal gezien het eerste nummer van kunnen horen, Lifetime.
A ja tak brzydko mówię, a to się nagrywa, mama ogląda, cholera.
Zou zijn
<laughs>